Jest tych zawodników dość dużo, których u nas się tam przewija.
Oni często u was też goszczą tutaj w firmie, chyba też tutaj można ich czasami spotkać. Bartka Zmarzlika chociażby niedawno widziałem.
Tak, Bartek był w poniedziałek u nas samochodem na serwisie, który sam przyjechał, dość długo przywiózł te ramy, które żeśmy przekazali do szkółki, którym żeśmy dość długo gadali. Jest też otwarty, także jeżeli będziemy coś potrzebować, jakiejś pomocy, jego doświadczenia dla szkółki, czy tam dla tych młodych zawodników, to też na pewno nam pomoże.
Brat do niego tylko zadzwonił i Bartek, tylko proszę cię, żeby to były ramy z tego roku, w którym je kupujemy. A mówi, panie Andrzeju, wszystko tak jak jeździłem, tak państwu przywożę.
Wierzę w to, że to doświadczenie tej drużyny tutaj, którą przedstawiliśmy, części tej drużyny, zaowocuje też wśród rozwoju naszych juniorów, bo pod tym kątem też patrzymy. Ci juniorzy muszą od kogoś podpatrywać, muszą się uczyć, będą widzieli na co dzień, jak jeżdżą, jak pracują, bo teraz oni będą współpracowali, będą w parku maszyn razem z tymi doświadczonymi zawodnikami i doświadczonym trenerem, a więc myślę, że to tylko na plus.